Cześć, z tej strony Łukasz Orzechowski. Dzisiaj chciałem Wam pokazać unboxing OPPO R7. Telefon dotarł do mnie w tym oto gustownym kartonowym pudełku, z którego zdążyłem już odedrzeć naklejkę z adresem, tak na wszelki wypadek. Całość będę kręcił totalnie z ręki, także jest to moja pierwsza próba otwierania wszystkiego jedną ręką. Zobaczymy, na ile mi się uda. Wewnątrz kartonowego pudełka jest jeszcze inne kartonowe pudełko i tutaj niespodzianka. Wygląda ono zupełnie inaczej niż dotychczasowe. Pudełko ma z jednej strony po prostu logo OPPO oraz zdjęcie telefonu. Z boków ciekawą fakturę z kolejnym logiem OPPO, a z tyłu garść informacji o specyfikacji. I tu ciekawostka, wygląda na to, że wersja, która do mnie dotarła, jest przeznaczona na rynek indonezyjski, ponieważ jest to OPPO R7F. Czy opakowanie na nasze rynki będzie dokładnie takie samo? Zobaczymy. Przypuszczam, że tak, bo takie rzeczy raczej są ujednolicane. W każdym razie mamy garść informacji technicznej, które rozumiem. Telefon obsługuje sieci GSM 850, 900, 1800 i 1900 MHz, 3G 850, 900, 1900 i 2100 MHz oraz LTE pasma 1, 3, 7, 8 i TD LTE pasmo 40. Inne informacje na pudełku to rozmiar ekranu, tym razem jest to 5 cali, czyli jest to najmniejszy telefon od czasu Find 5, ale nadal ma rozdzielczość Full HD. Oprócz tego mamy tylną kamerę 13 megapikseli, przednią 8 megapikseli, czyli całkiem nieźle, baterię 2320 mAh, co powinno wystarczyć, ponieważ mamy do czynienia tutaj z telefonem z wyświetlaczem OLED oraz rozmiar 143 na 77 na 6,3 mm. Troszkę więcej niż R5, no ale jak pomyślimy, że dzięki temu telefon ma dodatkowo wejście jack, nie ma tak wystającej kamerki oraz obsługuje karty microSD, to raczej było warto. Ok, teraz mam challenge. Muszę w jakiś sposób otworzyć pudełko, wysunąć je jedną ręką. Ale dla chcącego nic trudnego, dałem radę. A zatem wewnątrz pudełka mamy pudełko i pudełko. Tym razem logo OPPO, które jak widać pięknie się błyszczy. No cóż, otwieramy chyba. Jak widać, za każdym razem stosujemy inną taktykę otwierania. Tym razem podnosimy do góry. I mamy telefon. I tu pewne zaskoczenie znowu. Telefon jest zawinięty w taki pokrowiec. Nie wiem, jak to nazwać. Z którego da się go wysunąć. Wysuwamy, wysuwamy, wysuwamy. Jest. To jest ten pokrowiec.
I tu również mamy wiele różnych warstw, albowiem na telefonie jest naklejona folia na przednim wyświetlaczu. Jak widać, da się ją zdjąć. Oraz folia z tyłu, która zawiera ponownie informacje o IMEI telefonu i kilka danych technicznych. Na przyjemności, takie jak zdejmowanie folii, przyjdzie czas później. Zatem mamy podstawkę. Wewnątrz mamy instrukcję oraz narzędzie do wyciągania karty SIM. O, mamy również dodatkowo etui ochronne. Bardzo fajnie. Przeźroczyste, nie powinno nam w żaden sposób zamazywać obrazu telefonu, a równocześnie chroni nam go przed zadrapaniami. Ok. W pudełku jest jeszcze ładowarka z obsługą VOOC, kabelek USB do ładowarki i transferu danych. Połóżmy go koło niej. I słuchawki. Tym razem wyraźnie prostszy model niż w przypadku R5, ale na pewno również spełni swoje funkcje. Oto cała zawartość pudełka z R7. Jak widać, akcesoriów jest podobna ilość jak w przypadku R5, tylko są po prostu bardziej kompaktowo spakowane. No i słuchawki są, powiedziałbym, odrobineczkę gorsze niż w przypadku R5. Chociaż trudno powiedzieć, jeszcze nie sprawdzałem, jak grają. Może są równie dobre, jeżeli chodzi o jakość odsłuchu. Ok, czas rozpakować sam telefon. Obejrzyjmy go sobie jeszcze raz. Jak widać, kolor jest taki nie do końca złoty, nie do końca srebrny. Jak pytałem dziewczyny, to stwierdziła, że jest szampański. No więc powiedzmy, że jest szampański. Ja się na tym nie znam. Otwórzmy sobie tę folię. Myślę, że nie będzie nam potrzebna. Weźmy tę folię, niech nam również nie przeszkadza. Ok. Przyjrzyjmy się.
Nie wiem, czy to widać, ale na ekranie telefonu jest jeszcze jedna folia. Tym razem już taka typowo ochronna. Tej zdejmować nie będę, nie ma po co, jest praktycznie niewidoczna, kiedy się jej nie szuka. No a przez jakiś czas na pewno pomoże mi uchronić ekran przed zadrapaniami. Tak zatem wygląda telefon po zdjęciu tych folii transportowych. Bardzo przyjemnie się go trzyma w dłoni. Jest mniejszy niż wcześniejsze telefony Oppo. Mogę go porównać z Find 7. Tu mamy R7. Jak widać, telefon jest mniejszy w każdym aspekcie. No to czas, żeby włączyć. Oppo twierdzi, że zdecydowanie zredukowało czas od włączenia telefonu do gotowości. I muszę się z tym zgodzić. Zdecydowanie jest ten czas krótszy. W tej chwili wynosi około 20 sekund. Przedtem potrafiło być nawet dwa razy dłużej. I co ciekawe, na ekranie początkowej konfiguracji mamy już dostępny język polski. Chciałoby się rzec w końcu, przecież polski był dostępny od wielu miesięcy, tylko że trzeba było go wybrać w opcjach. Dalszą konfiguracją zajmę się już na własną rękę i wkrótce powiem Wam, jakie są wrażenia z takiego użytkowania telefonu na co dzień. Wrażenie jest bardzo, bardzo pozytywne. Także jeżeli szukasz czegoś dobrze wykonanego, to jest to opcja, którą warto rozważyć. Więcej informacji o R7 wkrótce, a tymczasem zapraszam na fanpage Oppo pod adresem facebook.com przez oppo.pl. Do zobaczenia.